Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku z Puszczy Białowieskiej i dzisiaj mam Wam do pokazania grzyba, którego sama spotkałam po raz pierwszy w życiu dopiero tutaj w Puszczy Białowieskiej trzy dni temu, wczoraj też i dzisiaj kolejne trafienia. Jest to ciżmówka szafranowa, grzyb rzadki w Polsce. Internetowy atlas grzybów grzyby kropka p l podaje kilka stanowisk dosłownie. No i ja też mam okazję pierwszy raz go tutaj spotkać, pooglądać, sfotografować i sfilmować i oczywiście bardzo się cieszę, że mogę się z Wami podzielić tym znaleziskiem bardzo ciekawym. Zapraszam na filmik o ciżmówce szafranowej. Tak wyglądają ciżmówki szafranowe. Jak widzicie, mają kształt taki muszelkowaty, łopatkowaty. Wierzch kapelusza żółtawy, jasny, ale gęsto pokryty takimi włókienkami, łuseczkami w kolorze brązowym, rdzawym, rudawym, przez co sprawiają wrażenie, że ogólnie z wierzchu kapelusza są raczej brązowe, zwłaszcza młode owocniki. Potem podejdziemy sobie do innego miejsca, ale potrafią też być jaśniejsze, to Wam też za chwileczkę pokażę. No i od spodu blaszki takie jasnawe, do nawet żółto-pomarańczowych. Rosną na drewnie drzew liściastych, między innymi na wiązach. Tutaj jest sporo w Puszczy Białowieskiej wiązów w większych grupach. I tutaj z tej strony trochę mniej gęsto pokryte włókienkami owocniki. Od razu sprawiają wrażenie, że są o wiele jaśniejsze, no ale też są tutaj bardziej nasłonecznione. No i sami spójrzcie, że tutaj o wiele bardziej brązowe się wydają, a wierzcie mi, że mój telefon i tak przekłamuje, dodaje tutaj trochę światła. Na pierwszy rzut oka i to pierwsze spotkanie dwa dni temu to sprawiały takie wrażenie, że to w ogóle uszaki bzowe, ale nie, absolutnie nie, zupełnie inna faktura wierzchu tego owocnika, a jak spojrzymy pod spód, to oczywiście zupełnie inne, bo blaszki. Mamy trochę lepsze światło za chmurką i widać, że te blaszki faktycznie mają odcień taki żółtawo-pomarańczowy, zwłaszcza u tych dwóch owocników po prawej stronie, a u tego po lewej są jaśniejsze. W kapeluszu brak takiej warstwy żelatynowej, co jest często cechą ciżmówek, ale nie u tego gatunku akurat.
No i przyjrzyjmy się jeszcze fakturce powierzchni owocnika i blaszkom. Ciżmówka szafranowa, rzadki gatunek grzyba. Ciżmówka szafranowa jest niejadalna. Jeżeli interesują Was grzyby, zapraszam również na inne filmiki na kanale. Jest wiele filmików o różnych gatunkach grzybów, jak również i z przeróżnych moich wypadów na grzyby, głównie na terenie Dolnego Śląska, ale nie tylko, bo teraz na przykład jestem w Puszczy Białowieskiej. Pozdrawiam i życzę dobrego dnia. Heja!